Nogi stonogi na lodzie, zasady przykładowa rozgrywka. E, gra taka w zimowej, świątecznej scenerii. Tu widzimy taką choinkę ośnieżoną, tak? E, stonoga na łyżwach tutaj śmiga. E, gra od wydawnictwa Egmont. Tu widzimy autora, ilustratora. E, dwóch do czterech graczy, im więcej, tym lepiej. Szczególnie, że możemy sobie płytki też podbierać i wtedy jest weselej z negatywną interakcją. Od czwartego roku życia, dziesięć minut zabawy. E, I tak. E, na środku stawiamy sobie płytki e, kolorami, jakie tu są. Każdy bierze e, główkę z swojej stonogi. E, startuje najmłodszy gracz lub ten, który był ostatnio na lodowisku. Rzucamy kostkami. E, trzy kostki żółte. Mogę rzucać do trzech razy, tak żeby przerzucać już wcześniejsze. No to sobie stopuję, rzucam jeszcze raz, to był drugi, trzeci, fantastyczny rzut. No to biorę sobie taką i w zależności tam, która była moja stonoga, powiedzmy to na dole, dołączam do stonogi. I kolejny gracz. To jest Joker, co sobie na pewno Jokera zastopuję i powiedzmy jakiś kolorek. Też patrzę, co tam jeszcze jest dużego. Niebieskie. Drugi rzut. Trzeci rzut. No to wiadomo, możesz sobie wziąć te niebieskie na raz, dwa, trzy. Możesz sobie wziąć niebieskie na dwa, ale wiadomo, na trzy lepiej. Lub możesz sobie żółte na dwójka wziąć. No to wiadomo, niebieskie trzy, no to sobie tą bierze, tak? I dołącza do swojej stonogi. No i potem kolejny. Dołączać możemy, wiadomo, tutaj w tym, w tej, w tej grze też inne kolorki. Chodzi o to, żeby stonoga była jak najdłuższa, czyli nie musi, nie musi być tak, że z jednego koloru. Natomiast ten jeden kolor liczy się nam w przypadku remisu. Czyli jakbyśmy mieli dwóch graczy, czy tam więcej stonogi z identyczną ilością łyżew, no to patrzymy, liczymy wszystkie łyżwy jednej barwy. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli, i ten, który miałby tej jednej barwy najwięcej łyżew, to by z tych remisujących wygrał. Kończymy grę oczywiście, kiedy zostaną wybrane te, te łyżwy tutaj ze środka. Tyle jeśli chodzi o podstawową grę. Z, z zaawansowaną i w sumie ciekawszą dochodzi nam to, że e, możemy zabierać łyżwy albo ze środka, e, albo z komuś, ale tą ostatnią, tak? Czyli na przykład jak tutaj miał wynik dana osoba dwie czerwone i joker, no to może wziąć dwie czerwone ze środka na stole, co by było, lub może wziąć od jakiegoś tutaj przeciwnika, ale musi mieć razem z jokerami idealną liczbę, tak? Czyli ma, ma trójkę czerwoną, bo to jest jako joker, no to tą trójkę może temu zwinąć.
Dokładnie tyle łyżew, ile trzeba, tak? E, I, i wtedy komuś zabiera i, i ten jeden od, od, od razu ma krótszą stonogę, tak? A ja sobie powiększam daną stonogę. Więc jest negatywna interakcja, jest dużo, dużo ciekawiej, e, ponieważ no, komuś szkodzimy. Sobie, sobie polepszamy, komuś szkodzimy. Bardzo fajny, fajna gra, robi się dużo ciekawsza niż tylko zarządzanie ryzykiem w kościach, tak? E, oczywiście też tutaj patrzymy, zaraz obserwujemy, czego jest najwięcej, bo też warto rzucając e, inwestować w to, czego jest tutaj dużo na jeszcze jakieś dłuższe kawałki. Natomiast to jest, to jest mega fajne, bo komuś zabieramy. E, wariant dla jednego gracza, e, żeby stworzyć jak najdłuższą stonogę. Tutaj jest takie coś, że też rzucamy, natomiast kiedy do danego rzutu nie będzie nam nic pasować, no to do najmniejszy fragment jest odkładany w ten sposób, tak, odwrócony i już nie uczestniczy w grze. No i na końcu będziemy sobie się porównać z tabelą, tak? Ile płytek jest tym rewersem odwróconych. No i zero to fantastycznie, a na przykład pięć i więcej to walcz dalej, następnym razem będzie lepiej, tak? Tyle jeśli chodzi o grę. Generalnie bazowa tutaj gra się nie zmieniła, ale mamy te łyżwy nasze tutaj. No jakieś tam lodowisko, śnieżek trochę, tak, pruszący czapkę, więc generalnie jest taka sceneria właśnie zimowa na ferie, pod choinkę też jako produkt. Generalnie fantastyczna rzecz, bo to jest gra już taka mająca swoją renomę, swoją klasę, warta polecenia. Nogi stonogi jest gra i dla najmłodszych, tak, od czwartego roku życia już, wtedy już tylko z kostkami i po prostu dobieranie, lub jak się dziecko nie będzie denerwować, tak, no to wtedy także z tym podbieraniem sobie płytek, bo to jest wtedy no, ciekawiej, weselej, trochę złośliwie, wtedy to jest dobre w takich grach, że trochę sobie robimy te małe, małe złośliwości, jest, jest wtedy weselej. A dziecko też musi generalnie się uczyć, że negatywna interakcja w grach to, to jest skazana, tak? Wariant solo z tym odkładaniem łyżew też jest całkiem spoko. Oczywiście to jest minus, że porównujemy się z tabelą, ale inaczej się nie da, tak? Bo wtedy musimy się, coś nas musi ograniczać, z czymś się musimy porównywać, tak? No to z jakimś tam zapisem, wiadomo. E, przyjemna gra e, i e, w fajnej scenerii, tak? W klimacie śnieżnym, w klimacie sportowym, e, z łyżwami, e, więc naprawdę dobrze odświeżony, klasyczny już produkt Nogi stonogi Na lodzie. E, ja uważam, że to jest bardzo dobra rzecz e, na święta dla rodziny z młodszymi dziećmi. Dzięki.